Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, panie doktorze.
Cieszę się, że ponownie się spotykamy przy asystorze stomatologicznym. I teraz chciałem zapytać o te takie dosyć interesujące, okrągłe szkiełka jakby, pudełeczka szklane, okrągłe, na, w których coś się znajduje. Czy pani doktor mogłaby tak też tam w skrócie o tym opowiedzieć?
Oczywiście. Poproszę o zbliżenie, doktorze.
Oczywiście.
Mamy tutaj y, przeróżne narzędzia, tak? Czyli tak zwane wiertła. Y, różne rodzaje, czyli tak zwane szczelinowce, cieniutkie, cienkie do polerowania. Tutaj mamy takie trochę dłuższe, jak dziura jest bardzo głęboka. Tutaj mamy oczywiście malutkie takie y, y, wateczki do wycierania małych ubyteczków. Tutaj mamy, doktorze, skalery, czyli coś, czym usuwamy twarde osady, czy ultradźwięki, tak?
Mhm.
Tutaj mamy dwie, tutaj takie, to są wiertła tak zwane wolnoobrotowe, czyli do opracowywania próchnicowej zębiny. Tutaj mamy tak zwane kamienie Arkansas. To są do opracowywania ubytków, tak? Żeby, w sensie plomb, żeby ładnie wyglądały, żeby miały kształt y, zębów y, prawidłowych. Tutaj mamy gumeczki do polerowania i tutaj mamy specjalne takie y, czyścidła różne, y, szczoteczki do polerowania po na przykład usuwaniu kamienia nazębnego.
Ach, takie szczoteczki różne. Rozumiem. One dlatego znajdują się w tych szklanych pudełeczkach, płytkach, ponieważ są wysterylizowane, rozumiem, czyste, no i niedotknięte jeszcze, niewyciągnięte i tak dalej.
Oczywiście. Dokładnie tak.
Bardzo dziękuję za te niesamowite informacje i yy, pozdrawiam.
Do zobaczenia.